Dzień dobry, dzisiaj mój ulubiony odcinek. Po pierwsze dlatego, że y, będę przygotowywać makaron z pesto rosso. To jest przepis, już, który już dobrze znacie, ale po drugie dlatego, że jestem w otoczeniu przedmiotów, które kocham najbardziej na świecie, czyli w otoczeniu porcelany. Słuchajcie, no ja nie ukrywam, że jestem skorupiarą, jestem królową garów, kocham piękne filiżanki, kocham zastawę stołową i mój mąż zawsze mówi, znowu coś kupiłaś, znowu kupiłaś jakieś talerze albo filiżanki, a ja wtedy odpowiadam, ciesz się, że nie zbieram torebek Chanel albo innych tam torebek Prady, bo takie rzeczy, zwłaszcza pojedyncze, a ja kocham przedmioty kupować pojedynczo, właśnie te na stół, bo też bardzo dużo robię zdjęć do mediów społecznościowych i w ogóle gotuję, to, no to, no, no po prostu to, no to uwielbiam to. I nie jestem słoniem w składzie porcelany, chociaż chciałabym nim być, tylko oczywiście niczego bym nie pobiła. Tę miłość moją do porcelany tak naprawdę, słuchajcie, zaszczepiła mi moja mama. To ona w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych stała w kolejkach, żeby wystać właśnie porcelanę z Chodzieży, z Ćmielowa, z Lubiany. A teraz mam, słuchajcie, bardzo dobrą wiadomość dla tych wszystkich, którzy kochają polską porcelanę, a warto ją wspierać w dzisiejszych trudnych czasach. Dlaczego? Dlatego, że jej produkcja jest droga. A w tej chwili te trzy fabryki porcelany, czyli Chodzież, Ćmielów oraz Lubiana, połączyły się w polską grupę porcelanową. I robią tak piękne rzeczy, takie cuda tam wypalają i mają takie wzory, że właśnie dzisiaj chciałam Wam pokazać na przykładzie makaronu, zwykłego makaronu, jak on odpowiednio podany, w odpowiednim talerzu zyskuje, jest jeszcze pyszniejszy i jeszcze piękniejszy. Dobra, to zacznijmy też od tego, że naprawdę dzisiaj nie musimy kupować całego zestawu obiadowego. Tak to kiedyś było, że tradycyjnie na imieniny, albo na rocznicę ślubu, albo na wesele rodzina zrzucała się na pełen zestaw obiadowy. Ale dzisiaj wystarczy na przykład miłośnikom pasty. Idziemy do Józka i do Krystyny i oni bardzo lubią jeść makaron, albo lubią sałatki, albo lubią zupy. Wystarczy im kupić dwa fantastyczne, designerskie talerze właśnie z polskiej grupy porcelanowej. To jest, zobaczcie, przepiękna kolekcja art. Porcelana ma to do siebie, że ona właściwie jest niezniszczalna. I muszę powiedzieć, zaraz, zaraz pokażę Wam coś, bo to jest bardzo ciekawe. Znikam na chwilę.
Patrzcie, to jest właśnie porcelana chodzieska, którą moja mama wystawała w kolejkach w latach siedemdziesiątych. Ta porcelana ma dokładnie tyle lat, co ja. Ja jestem rocznik siedemdziesiąty drugi, więc łatwo można obliczyć, że przeszło pięćdziesiąt. Jest w naszej rodzinie od pięćdziesięciu lat. Najpierw używaliśmy jej w domu na warszawskiej Woli, na piętnastym piętrze. Pamiętam, to były takie talerzyki reprezentacyjne. Ja je uwielbiałam, bo w takich czasach P R L u szarego, burego i zgrzebnego to był naprawdę piękny kolor i naprawdę piękna rzecz. No i zobaczcie, do dzisiaj moje dzieci i nasi goście również jedzą na tej oto porcelanie chodzieskiej. To jest taka wersja owocowa i rzeczywiście chyba jeden talerzyk się tylko zbił, ale jedenaście talerzyków nadal z nami jest. Dlatego zastanówcie się, czy nie warto zamiast kupować kolejnego kwiatka, zamiast kupować kolejnej flaszki, nie kupić takim kulinarnym frikom, ludziom kulinarnie zakręconym takiej pięknej polskiej porcelany, a jednocześnie wspomóc właśnie polski przemysł i polską sztukę, no bo zobaczcie, jest to dzieło sztuki, nomen omen, bo ta kolekcja akurat nazywa się Stone Age. I zwróćcie uwagę, że um, akurat w tej kolekcji ważne jest to, że talerze są nieregularne, tak jakby stworzyła je natura, tak jakby to była jakaś taka muszla wyłowiona z oceanu. Ta inspiracja naturą jest bardzo mocna. W dodatku ta porcelana Stone Age jest ręcznie zdobiona i malowana pędzlem, więc jest to nadal sztuka artystyczna. Ten talerz akurat jest ogromny, więc on równie dobrze może służyć do jakiejś pięknej sałaty. I w ogóle zwróćcie uwagę, że tu w tej kolekcji Lubiany, bo to właśnie o Lubianie mówimy, mamy bardzo nieregularne kształty w kolekcji Stone Age. To jest kolekcja Bałtyk, z kolei też piękny talerz. I też się świetnie sprawdzi nie tylko do zupy, do sałatki, ale też przede wszystkim do pasty, bo jeśli talerz do pasty jest płaski, to co się dzieje? No to latają nam te wszystkie penne czy farfale po talerzu, a jeśli on jest rzeczywiście taki, jak powinien być, czyli głęboki, głębszy, to łatwiej taką pastę nam zjeść. W ogóle w tej kolorystyce w tej chwili najmodniejsze kolory to są turkusowe, niebieskie, morskie. O, a tutaj akurat mamy kolekcję art, też przepiękny talerz, który spokojnie może również w naszym domu stać i być używany jako patera na przykład na owoce, prawda, we wnętrzu.
Właściwie zobaczcie, że ten talerz przypomina taką niesamowitą muszlę i też właśnie jest inspirowany naturą, czyli niebieskie kolory, błękity, turkusy to jest to, co jest najmodniejsze w tych talerzach takich kulinarnych, designerskich, które produkuje przede wszystkim Lubiana, również oczywiście talerzach restauracyjnych. Dlaczego akurat niebieski kolor? No, w niebieskim kolorze, proszę Państwa, podobno tak jest, że jak jesteśmy głodni i podamy coś na niebieskim talerzu, to jeszcze bardziej jemy oczami. Tak mówią badania, że to, co jest podane na niebieskim talerzu, jeszcze bardziej na widok tego dania ślinka nam leci. Możemy sobie wybierać, słuchajcie, wzory, kolory, jakie chcemy. Tu mamy talerz biały, ale również z akcentami niebieskimi, również z nieregularną linią. To też jest Lubiana i to też jest Stone Age, ale to jest wersja greckie wakacje. No, któż nie chciałby zjeść sałatki na przykład z owocami morza? No dobra, zagalopowałam się. Dobra, sałatki greckiej na talerzu o nazwie greckie wakacje. I wcale tych talerzy nie trzeba, tak jak powiedziałam, kupować wielu. Można kupić dwa, można kupić w prezencie, można kupić um, cztery, czy tyle, ile będziemy używali. Ja w domu mam dosłownie kilka, żongluję nimi dowolnie w zależności od tego, co podaję. A co można podać w takim przepięknym talerzu? No, Chociażby makaron. Bez makaronu moja rodzina w ogóle nie żyje. Makaron jest u nas kilka razy w tygodniu w różnych wariantach z różnymi dodatkami. A to, co dzisiaj przygotuję, jest super proste i absolutnie do zapamiętania. No a jeśli pamiętacie, moja najnowsza książka Obiad za mniej niż pięć złotych na osobę nadal jest do kupienia na stronie w w w kropka bosacka kropka sklep kropka p l. Kupiliście jej już siedemnaście tysięcy, bardzo za to dziękuję. Mam duży oddźwięk, że książka pomaga, że przepisy są łatwe, że są szybkie i że naprawdę do zastosowania w każdym domu, więc zapraszam bosacka kropka sklep kropka p l i z tej właśnie książki pochodzi przepis na pesto rosso, a przepis wygląda tak. Kupujemy suszone pomidory. W takie w oleju. One mają tutaj swoje przyprawy, mają kapary, mają jakiś czosnek, mają różne dobre rzeczy. Nie wyjmujemy samych pomidorów, ale całą zawartość przekładamy do większego słoika. Dlaczego? Dlatego, że jak nawet nie wykorzystamy całego pesto, bo na przykład gotujemy tylko dla dwóch osób albo dla jednej, to potem taki słoik zakręcimy, wstawimy do lodówki i w zasadzie gotowe. Będziemy mogli potem jeszcze raz sięgnąć po pesto rosso do makaronu albo na przykład rozsmarować sobie po prostu na chlebie. Do tego dodałabym trochę zdrowia, czyli natkę pietruszki.
Dodam też trochę tartego, żółtego, twardego sera, typu parmezan, albo bursztyn, albo antek, chętnie wykorzystując stare końcówki. Pamiętacie? W książce też jest mnóstwo takich porad. Czyli końcówki serów, takie twarde, zalewamy wodą dziesięć piętnaście minut, dwadzieścia minut i potem ścieramy na tarce. Jest dużo łatwiej zetrzeć taką końcówkę. No i co robimy? No i blendujemy tę całość i gotowe. A teraz wystarczy wyjąć blender. O. Wykorzystać tyle, ile chcemy do makaronu. Wystarczy makaron wrzucić. Dodaję pesto. Myślę, że tyle wystarczy, a resztę po prostu zamknę i wstawię do lodówki. Mieszamy. Dodajemy trochę sera. Można dodać trochę świeżo mielonego pieprzu. Ale teraz przede mną hmm, osiołkowi w żłobie dano, bo teraz trzeba wybrać odpowiedni talerz. Ale moje ręce jednak zbliżają się do talerza art, który nie tylko ma kolorowe szkliwo, ale również ręcznie malowane, asymetryczne wzory. Takie tutaj są najróżniejsze kropeczki. No w tym talerzu ten makaron będzie wyglądał jak milion dolarów. Zobaczcie. O, idealnie posypujemy serem i patrzcie, no mamy po prostu danie absolutnie restauracyjnie. Chodź Mateusz, pokaż, jak to przepięknie wygląda. No wiecie co? Może ja jednak się zastanowię, jak ten makaron będzie wyglądał też jeszcze w tych innych talerzach. No to cześć. To był kanał EkoBosacka. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i koniecznie polską porcelanę kupujcie.